Witam, zapraszam na odcinek Zdrady popularnych aktorów i aktorek, część druga. Jan Englert, urodzony w maju 1943 w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, reżyser teatralny, profesor sztuk teatralnych, pedagog. Dyrektor artystyczny Teatru Narodowego w Warszawie. Zagrał ponad 150 ról teatralnych i ponad 100 ról filmowych oraz ponad 200 ról telewizyjnych. Wystąpił w przedstawieniach reżyserów takich jak m.in. Erwin Axer, Jerzy Kreczmar, Kazimierz Dejmek, Andrzej Łapicki, Maciej Prus, Jerzy Jarocki i Jerzy Grzegorzewski. Wyreżyserował ponad 30 spektakli teatralnych i 35 spektakli teatru telewizji. Ma w dorobku ponad 150 ról i 35 samodzielnie wyreżyserowanych spektakli dla teatru telewizji, w którym zadebiutował w 1964 jako żołnierz w Kandydzie. Jako aktor filmowy zadebiutował w wieku 13 lat rolą łącznika Zefira w filmie Andrzeja Wajdy Kanał. Krystyna Kołodziejczyk była aktorką, która zwróciła na siebie uwagę Englerta. O ich romansie mało wiadomo. Podobno zakończył się szybko i to z winy Englerta, który miał wrócić do żony. Jednak sytuacja była na tyle głośna, że mówiło się, iż ten krótki związek był powodem rozwodu Kołodziejczyk z pierwszym mężem, reżyserem Andrzejem Ziembińskim. Aktor w swojej autobiografii powiedział: Jeśli ja zdradzałem, nie miałem pretensji. Jeżeli robiła to samo, nie wiem, czy to jest uczciwość. To jest rzetelny rachunek w ramach, by tak rzec, szukania kompromisu. Ewa Kasprzyk, urodzona w styczniu 1957 w Stargardzie Szczecińskim. Aktorka teatralna, telewizyjna i filmowa. Podczas studiów pedagogicznych na Uniwersytecie Pomorskim występowała w lokalnym teatrze amatorskim i koszalińskim zespole pantomimy. Przy trzecim podejściu zdała egzaminy na PWST w Krakowie, które ukończyła w 1983 roku. W trakcie studiów mieszkała z Ewą Lasek, która została jej aktorską mentorką. Odrzuciła propozycję zagrania Wincenty w serialu Rzeka Kłamstwa w TVP1. W latach 90. ograniczyła występy w filmie, skupiając się na pracy teatralnej. W tym czasie zagrała jedynie kilka drugoplanowych ról, m.in. w serialu Radio Romans. Aktorka miała romans z 26 od siebie młodszym mężczyzną. W 2013 roku 56-letnia gwiazda zaczęła być widywana z młodszym partnerem, producentem filmowym Jakubem Michalskim. Jej liczne romanse nie zdziwiłyby, gdyby nie to, że miała męża. Dla Gali powiedziała, tu cytat: Funkcjonuję jako kobieta, która ma odwagę przeciwstawić się stereotypom. Nie boję się tego. Jeśli jest zakaz wjazdu w jednokierunkową ulicę, to nie znaczy, że nie można w nią wjechać. Obecnie związana jest z Michałem Kozerskim.
Jan Machulski, urodzony w lipcu 1928 w Łodzi, aktor filmowy, teatralny, telewizyjny, profesor sztuk teatralnych. W 1954 ukończył studia aktorskie w Państwowej Wyższej Szkole Aktorskiej w Łodzi, a w 1971 reżyserię w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Jego żoną była aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna Halina Machulska, z którą w 1970 wspólnie założyli i prowadzili do 1996 roku Teatr Ochoty w Warszawie. Owocem tego małżeństwa jest syn Juliusz, który został reżyserem, producentem filmowym, aktorem, scenarzystą i dramaturgiem. Machulski zmarł na zawał serca 20 listopada 2008 w warszawskim Szpitalu Bielańskim w wieku 80 lat. W listopadzie 2008 roku media informowały, iż Jan Machulski pozostawił po sobie nie tylko wiele wybitnych ról, ale też nieślubnego syna. Aktor zdradzał żonę, zanim pod koniec życia odszedł od niej i związał się z pewną aktorką. Żona latami przymykała oko na zdrady. W 2000 roku Halina Machulska i młodsza od niej o pół wieku kochanka męża zagrały nawet razem u boku Jana Machulskiego w serialu Miasteczko. Krzysztof Kowalewski, urodzony w marcu 1937 w Warszawie. Aktor filmowy, telewizyjny, teatralny, kabaretowy i radiowy. Znany był głównie z licznych ról komediowych. Na filmowym ekranie zadebiutował w 1960 roku w filmie Aleksandra Forda Krzyżacy. Wystąpił w około 120 filmach i serialach telewizyjnych. Zagrał ponad 1000 ról w Teatrze Polskiego Radia. Przez wiele lat był wykładowcą w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Jego ojcem był Cyprian Kowalewski, ekonomista, dyrektor fabryki papieru w Jeziornie. Matką była Elżbieta Kowalewska. W marcu 1961 wystąpił po raz pierwszy na deskach Teatru Dramatycznego, z którym był związany do 1962. Kowalewski często występował w filmach Stanisława Barei. Był związany z Ewą Wiśniewską. Ich relacja skończyła się burzliwie. Kowalewski miał romans z Agnieszką Suchorą, z którą niedługo potem wziął ślub. Nie widziałam powodu, żeby przymykać oko na wyjazdy Krzysztofa na kąpiele do nowonarodzonego dziecka, mówiła Ewa Wiśniewska. Agnieszkę Suchorę poznał podczas prób do spektaklu Wieczór Trzech Króli w warszawskim Teatrze Współczesnym. Tadeusz Pluciński, urodzony we wrześniu 1926 w Łodzi. Aktor filmowy, teatralny i radiowy, artysta estradowy, najczęściej obsadzany w rolach amantów. Urodził się jako syn Austriaczki Eugenii i Władysława Plucińskiego, kierownika Wydziału Kultury i Oświaty w łódzkim magistracie. Po ukończeniu publicznej szkoły powszechnej naukę kontynuował w Miejskim Gimnazjum Męskim.
Po raz pierwszy trafił na ekran w epizodycznej roli żołnierza niemieckiego w dramacie Wandy Jakubowskiej Ostatni etap. Był obsadzany przede wszystkim w rolach drugoplanowych, często komediowych, którym zawdzięcza rozpoznawalność. Czterokrotnie żonaty i czterokrotnie rozwiedziony. Podobno aktor słynący z zamiłowania do kobiet miał 3000 kochanek. Swój pierwszy raz przeżył z matką kolegi. Za każdym razem wierzyłem, moje kobiety też, że się zmienię, że się ustatkuję i kiedy jest jeszcze gorąco, kiedy miłość jeszcze tak nie powszednieje, dawałem radę. Ale potem te wszystkie pytania, gdzie wychodzę, o której wrócę, zaczynają męczyć. Lubiłem być żonaty, ale lubiłem też wolność. To wywiad aktora z Gazetą Wyborczą. Andrzej Łapicki, urodzony w listopadzie 1924 w Rydze. Aktor teatralny, filmowy, reżyser teatralny, profesor i rektor Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Poseł na Sejm. Był synem Borysa i Zofii z domu Fromont. Jego ojciec był profesorem i wykładowcą prawa rzymskiego na Uniwersytecie Warszawskim. Jego pradziadek Hektor Łapicki pełnił funkcję wojewody mińskiego w czasie Powstania Styczniowego. Aktor uczęszczał do gimnazjum i liceum imienia Stefana Batorego w Warszawie. Studiował następnie w konspiracyjnym Państwowym Instytucie Sztuki Teatralnej. Łapicki zmarł 21 lipca 2012 w swoim domu w Warszawie. Uroczystości pogrzebowe aktora odbyły się 27 lipca w kościele świętego Karola Boromeusza. Został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim. Był jednym z najprzystojniejszych amantów polskiego kina, podobał się wielu kobietom. Pierwsza żona przymykała oko na jego zdrady. Łapicki nie ukrywał, że mógł robić co chciał. W wywiadzie powiedział: Miałem pewne przyzwolenie na szaleństwa, na życie nocno-knajpowe. Poza tym nigdy żona nie pytała mnie, dokąd idę, skąd wracam i dlaczego o tak późnej godzinie. Zofia Łapicka tolerowała zdrady męża. Leon Niemczyk, urodzony w grudniu 1923 w Warszawie. Aktor filmowy i teatralny, jeden z najwybitniejszych i najpopularniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. W ciągu ponad 50 lat kariery zagrał w około 400 filmach polskich i prawie 150 zagranicznych, głównie niemieckich. Grał także w filmach czechosłowackich, jugosłowiańskich i francuskich. Urodził się w Warszawie, gdzie mieszkał do czasu wybuchu II wojny światowej. Jego braćmi byli skrzypek Wacław i Ludwik. Po roli w filmie Romana Polańskiego Nóż w wodzie zaczął otrzymywać propozycje gry w filmach zagranicznych. W 1969 odebrał Nagrodę Państwową dla najlepszego aktora za rolę inżyniera Lorenza Regera w filmie Horsta Seemanna Czas życia. Aktor zmarł na raka płuc w listopadzie 2006 w Łodzi. Prochy Niemczyka spoczęły na łódzkim Starym Cmentarzu.
Aktor twierdził, że miał 6 żon, jednak po śmierci aktora na światło dzienne wyszła prawda na temat jego relacji z kobietami. Aktor miał liczne romanse.